Powiedz mi, proszę pani, o twoje ulubiony grzech.
Ojejku, to jest bardzo ciężkie pytanie. Szczerze mówiąc, to nie wiem.
Nie wiesz, czekolada?
No nie wiem, może być, tak.
Ja słyszałem, że pani kiedyś miała bliznę na twarzy, tak? A już to zupełnie nie jest widoczne. Czy to zmieniło twoje życie?
Jestem już po zabiegu, jestem po operacji, także no nie dziwne, że w tym momencie mnóstwo osób tego nie zauważa. Także jestem osobiście bardzo zadowolona, że udział w programie umożliwił mi zlikwidowanie tego. Ja się naprawdę cieszę.
Czy jesteś bardziej skromny po doświadczeniu z takiej blizny?
Myślę, że po tym wszystkim nabrałam pewnego dystansu do siebie i w jakimś stopniu pewności siebie, to na pewno.
A całkiem pewności siebie masz?
Myślę, że taka całkowita pewność siebie gubi ludzi, także takiej pewności siebie całkowitej nigdy nie zdobędę i nie chcę jej zdobywać. Wystarczy mi taka pewność siebie, jaką mam w tym momencie.
Czy twoje osobisty charakter jest bardzo ważny jako modelka?
Mhm. Tak, przede wszystkim ludzie, jak mnie widzą, słyszą, gdziekolwiek jak się wypowiadam, oceniają mnie, tak? Także trzeba naprawdę uważać na to, co się mówi i pokazywać się z jak najlepszej strony, wszędzie.
Jak kiedyś słyszałem, że modelka nie powinien mówić nawet, że oni powinien po prostu chodzić, mieć ładny wygląd i tyle. Czy to nie jest coś w tym?
Myślę, że nie powinno się traktować modelki jako rzecz, którą można przestawiać z kąta w kąt i ona po prostu ma siedzieć cicho jak mysz i tyle. Nie, modelka jak najbardziej powinna mieć swoje zdanie i powinna wypowiadać się na temat, który ją dotyczy.
I już w końcu, powiedz mi twoje ulubiony grzech.
O matko, dlaczego mnie tak dręczysz z tym?
Widzisz, to jest coś poważne, bo ona nie chce mówić. Murder, ja nie wiem, gwałt może?
Boże, to jest bardzo ciężkie pytanie, uwierz mi. Pomóż mi, dawaj mi propozycję, ja mogę z tego wybrać, będzie mi łatwiej.
Różne akcje seksualne.
Na przykład. Na przykład, myślę, że tak.
Ile raz w tygodniu?
No nie, no.
Wystarczająco, tak, na tyle wystarczająco, żeby życie było milsze.
Sam czy kogoś?
No wiadomo, że z facetem, no.
Ale z kobietami też.
Nie, z kobietami nie.
Dlaczego?
Nie, myślę, że nie.
Ty nie doceniasz wygląd innej ładnej kobiety?
Oczywiście, że doceniam wygląd innych kobiet, moich koleżanek, ale jednak bardziej patrzę na facetów, to na pewno.
Ukradłaś kiedyś coś?
Jak byłam małą dziewczynką, ukradłam kiedyś cukierka ze sklepu, to jest w ogóle moja jedyna zbrodnia, jaką kiedykolwiek chyba popełniłam, tak.
Dobrze, więc jesteś winny jakiejś seksualnej akcji, nie wiem, i theft. Dziękuję bardzo za wywiad.
Ja również dziękuję ślicznie.